Żeby było lepiej, najpierw trzeba się trochę pomęczyć. W Bytomiu ruszyły kolejne prace drogowe. To wiąże się z czasowymi utrudnieniami w ruchu, a zakres takich inwestycji w naszym mieście w tym roku jest bardzo duży.
W tym roku rzeczywiście przebudowujemy ulicę Zabrzańską, fragment od Wyzwolenia do Zamłynia. Oprócz tego w tym roku realizujemy przebudowę ulicy Świętej Elżbiety oraz ulicy Szyby Rycerskie.
Przebudowa ulic Świętej Elżbiety i Szyby Rycerskie powoli dobiega końca. Tu, na ulicy Zabrzańskiej, prace dopiero ruszyły, ale powinny się zakończyć w ciągu 2 tygodni.
Oprócz samej nawierzchni, która będzie bardziej wytrzymała, chcemy wyznaczyć pas dla rowerów w kierunku do Szombierek. Poza tym chcemy wyremontować chodniki i nawierzchnię na wiadukcie.
Wkrótce ruszyć ma także m.in. przebudowa ulicy Narutowicza w Stroszku oraz postępowanie na remont skrzyżowania ulic Wrocławskiej i Łużyckiej. Na tym jednak nie koniec.
Planujemy też przygotowanie dokumentacji na budowę kolejnych dróg, ulicy 9 Maja, ulicy Cyryla i Metodego oraz ulicy Wiejskiej. Oprócz tego planujemy również wystąpienie do Funduszu Dróg Samorządowych o przebudowę ulicy Nawrota, ulicy Smolenia oraz ulicy Tysiąclecia.
Wartość realizowanych prac drogowych wynosi kilka milionów złotych. Jeżeli się leczyć, to tylko tu, w bytomskiej Jedynce. Miejski Szpital Specjalistyczny nr 1 potwierdził funkcjonowanie systemu zarządzania jakością zgodnie z wymaganiami międzynarodowej normy ISO. Jedynka certyfikat zdobyła już w ubiegłym roku, ale musi być on odnawiany.
Audyt sprawdza postępowanie w szpitalu, czy postępujemy zgodnie z procedurami, które napisaliśmy, które tworzą tak jakby ten system zarządzania jakością. Sprawdza również ważność paszportów technicznych.
Kontrola potwierdziła, że ten szpital to jedna z najbezpieczniejszych placówek medycznych w regionie i może nadal szczycić się certyfikatem ISO.
Potwierdza nam to, że usługi, które świadczymy dla pacjentów, czy leczymy chorych, są wykonywane w sposób taki najlepszy. Jest to zweryfikowane przez panią audytor, że działamy według najwyższej klasy zaleceń.
Szpitalne procedury zgodne z normą ISO chronią pracowników i pacjentów. Uzyskany certyfikat daje także dodatkowy punkt przy negocjacjach kontraktu z Narodowym Funduszem Zdrowia. Bytomska wąskotorówka znów na trasie. Kiedyś woziła m.in. węgiel, a dziś to jedna z największych atrakcji turystycznych Bytomia.
To najstarsza czynnie działająca kolej wąskotorowa na świecie. Działa już od połowy XIX wieku, a dla bytomian to wspaniała atrakcja, zwłaszcza wakacyjna, bo to ciuchcia, bo to możliwość dojazdu na jezioro Chechło-Nakło.
W swoim szczytowym okresie sieć górnośląskich kolei wąskotorowych liczyła ponad 230 km.
Do dziś pozostała czynna tylko jedna, najstarsza linia historyczna łącząca Bytom z Miasteczkiem Śląskim, licząca 21 km. Na tej trasie w okresie wakacyjnym prowadzony jest regularny ruch turystyczny.
Pociąg turystyczny składa się i z wagonów otwartych, i z wagonów zamkniętych, także również przy gorszej pogodzie możemy skorzystać z przejazdu. Po drodze mijamy kilka ciekawych zabytków i miejsc.
Taka przejażdżka to wyjątkowa gratka, szczególnie dla najmłodszych pasażerów tej najstarszej wąskotorówki.
Sam ten przejazd wąskotorówki bardzo cieszy dzieci i to, że te dzieci mogą wyglądać przez te okienka i po prostu się cieszyć, że zwiedzają różne rzeczy i myślę, że to jest najlepsza atrakcja.
Turystyczne pociągi górnośląskich kolei wąskotorowych kursują w soboty i niedzielę. Są 3 przejazdy z Bytomia w kierunku Miasteczka Śląskiego i 3 kursy powrotne.